I gdzie się zbliżać?
Tutaj, albo możesz po prostu podejść z kamerą trochę.
Co chcesz jeszcze wiedzieć?
W ubiegły piątek redakcję regionalnej TV Telewizji Bielsko odwiedziła grupa młodzieży z gimnazjum w Pisarzowicach.
Paulina Wirska.
Marlena Goliasz.
Kinga Kostyszyn.
Mateusz Babiuch.
Kto jest reporterem?
Mateusz.
Mamy tutaj właśnie dzisiaj projekt na język polski. Projekt jest na temat pracy telewizji, telewizji regionalnej, no i właśnie zbieramy informacje, co tutaj się dzieje.
Co ciekawego, Adamie, młodzieży opowiedziałeś?
W zasadzie nic.
Dowiedziałyśmy się, jak tak naprawdę od zaplecza powstają filmy, które na co dzień oglądamy. Jest to... Przyznamy się, że też marzymy o takiej pracy, więc jak najbardziej jest to dla nas bardzo fajne doświadczenie.
Co to za nagrody? Co to za nagrody?
Praca tutaj naprawdę nie jest taka łatwa, jak się nam wydawało, no bo oglądając filmiki na YouTubie, które mają niecałe 3 minuty, wydaje się, że jest to coś krótkiego, takiego szybkiego do zrobienia, a jednak jest przy tym bardzo, bardzo dużo roboty. Dla nas wszystkich, zwłaszcza że w filmie było bardzo dużo osób, które debiutowały.
Młodzi dziennikarze przygotowują też własny film na temat funkcjonowania lokalnej telewizji.
To jest kamera GoPro Hero 3, wersja White, do tego jest telefon iPhone 5, dzięki któremu mam podgląd na to właśnie, co ta kamera tutaj kręci. Sprzęt, można powiedzieć, że spisuje się świetnie. Materiałów też już tu dużo nagraliśmy.
I często macie takie ciekawe zadania?
No, to wszystko zależy od pani, ale nie.
Nasza pani z języka polskiego jest bardzo kreatywna i dba o to, żebyśmy się rozwijali, dlatego właśnie stawia nam takie zadania, żebyśmy poznawali świat.
Ale myślę, że jednak to jest fajne rozwiązanie, bo się rozwijamy przez to.
<laughs>
Na przykład rok temu kręciliśmy swój własny film, w którym sami musieliśmy zagrać, więc myślę, że jak najbardziej okej.
No tak, kręciliśmy tu Gwiezdne Wojny przed chwilą.